Cześć, dziś porozmawiamy na temat, który jest bliski każdemu, kto mieszka we Wrocławiu. Chodzi o wrocławskie tramwaje. Nie można sobie wyobrazić funkcjonowania bez tego środka transportu w naszym mieście. Łączna długość torowisk to około 84 km i 21 linii tramwajowych, a ciągle planowane są nowe inwestycje. Rocznie ponad 200 milionów pasażerów korzysta z komunikacji miejskiej. Nic dziwnego, że potrzebujemy odpowiednio zadbać o ciężko pracujące pojazdy i tory, po których jeżdżą tramwaje. Dziś mam przyjemność rozmawiać z panią dr inżynier Izabelą Wilczyńską z Instytutu Geodezji i Geoinformatyki, która dba o to, żeby nasze tramwaje jak najszybciej sunęły po torach. Pani doktor, proszę powiedzieć, jak możemy zdiagnozować, że torowiska tramwajowe potrzebują liftingu?
Diagnoza o konieczności przeprowadzenia liftingu wynika z przeprowadzonych pomiarów w ramach kontroli stanu technicznego w okresach rocznych i pięcioletnich. Regularne badania torowisk, a w szczególności sprawdzenie stanu technicznego ich nawierzchni stalowej, są jednym z kluczowych aspektów zapewniających bezpieczeństwo prowadzenia ruchu. Pod koniec 2019 roku MPK przejęło nadzór nad torowiskami. Najpierw zorganizowano formalności i powołano w spółce nowy Wydział Torów i Sieci, następnie przystąpiło do zorganizowania przetargu na szczegółową inspekcję torowiska. Pomocnym w zakresie identyfikowania miejsc niezbędnych do remontu jest raport z pomiarów szyn wykonany w lutym i marcu przez niemiecką firmę Deutzer. Celem zamówionego przez MPK specjalistycznego pomiaru było szczegółowe rozpoznanie największych mankamentów w stanie technicznym torowisk jeszcze przed startem torewolucji. Pomiar wykonywany przez specjalny tramwaj obudowany wieloma nowoczesnymi czujnikami rejestrował takie parametry jak szerokość i głębokość rowka dla obu szyn, zużycie główki szyny, promień łuku, prześwit toru, przechyłkę oraz wichrowatość.
A jakie technologie są wykorzystywane przy diagnozowaniu nieprawidłowości?
W pracach tych wykorzystywane są techniki geodezyjne, diagnostyczne i inżynierskie. Część z nich to sprawdzone rozwiązania kolejowe, zaadaptowane dla potrzeb tramwajowych i dostosowane do ich charakterystyki. Do wspomnianych technik należą pomiar tachimetryczny osi i niwelety toru, sprawdzenie parametrów geometrycznych toru z użyciem toromierza elektronicznego, a w naszym projekcie dodatkowo wykorzystaliśmy naziemny skaner laserowy. Znajomość różnorodnych rozwiązań pomiarowych i dostęp do nowoczesnego sprzętu umożliwia pozyskanie wielu cennych informacji o stanie nawierzchni stalowej toru.
Czy można przewidzieć, kiedy jakaś trasa będzie wymagała remontu torowiska?
Właśnie dzięki zastosowaniu regularnych pomiarów mamy informacje o skali zużycia czy zniszczenia poszczególnych odcinków torowiska. Monitorowanie stanu geometrycznego torów stanowi inwestycję mającą na celu sprawniejsze kontrolowanie uszkodzeń torów oraz optymalizację harmonogramu obsługi remontowo-konserwacyjnej wrocławskich torowisk poprzez minimalizowanie interwencji w nagłych przypadkach, ograniczając naturalną nieefektywność systemu transportowego do napraw planowanych. Warto zaznaczyć, że brak jednoznacznej normy określającej ocenę stanu torowisk tramwajowych i normy stosowane w kolejnictwie są wykorzystywane tylko częściowo. Ocena stanu torowiska tramwajowego często jest dokonywana na podstawie wskaźników J i W5, tak jak w kolejnictwie. Aktualnie prowadzone są prace nad wytycznymi adekwatnymi do oceny torowiska tramwajowego.
A jak to wszystko przekłada się na życie przeciętnego mieszkańca miasta czy studenta, który codziennie podróżuje na przykład na swój uniwersytet?
Efekty przeprowadzonych prac rozwojowych będą mogły przyczynić się do poprawy niezawodności obecnej infrastruktury torowisk, co pośrednio wpłynie na komfort pasażerów i również na ich bezpieczeństwo. Stan dróg szynowych ma również wpływ na zainteresowanie tą formą komunikacji, co przekłada się z kolei na stan środowiska. Dla pasażerów i pozostałych użytkowników dróg we Wrocławiu najbliższe lata prowadzenia rewolucji będą kluczowe.
Dziękuję bardzo za rozmowę, a Was zapraszam do śledzenia kolejnych odcinków, w których opowiemy więcej o tematach związanych z kierunkiem studiów geodezja i kartografia.